W Światowych Dniach Młodzieży o samej idei, kto zapoczątkował przeniesione do pół roku. Odbywają się one co 2 lub 3 lata. Tegorocznemu spotkaniu katolickiej młodzieży z całego świata nie przyświecał.
Dla młodzieży z Czadu i Boliwii. Oprócz tego
Brakuje, ale moi drodzy, jest między nami, z nami.
Tak i wolontariusze. Tydzień ten był również i drugi Dzień Młodzieży Siedlcach. Prawie Świętego Miłosierdzia, dla uroczystemu papież przewodniczył biskup Andrzej Ułamowicz. Ponieważ uwaga na równość nie wyglądają naszych wolontariuszy. Ogólnie miesiąc działaliśmy prężnie. Ważnym elementem naszych przygotowań było posłanie. W Niedzielę Miłosierdzia w Katedrze Siedleckiej biskup Piotr Sawczuk posłał wszystkich wolontariuszy do działania. Jest bezpieczeństwo. W tym celu właśnie nasi wolontariusze uczestniczyli w szkoleniach z pierwszej pomocy, aby wiedzieć, jak zareagować w trudnych sytuacjach. Światowe Dni Młodzieży będą pod koniec lipca. To są wakacje. Może być upał, może być zimno, nie wiadomo, co się zdarzy. Trzeba wiedzieć, jak udzielić pomocy. Odbyło się także szkolenie wolontariuszy, gdzie poruszono zasady bezpieczeństwa podczas imprez masowych, poprowadzone przez naszą policję, a także przez Karinę Janas, czyli jedną z twórczyń ogólnopolskiej akcji Szlachetna Paczka, która przedstawiła zadania i funkcje wolontariuszy. Oprócz tego co miesiąc odbywały się spotkania, podczas których zarówno wolontariusze, jak i młodzież z naszego rejonu mogli spotkać się, mogli wspólnie pomodlić się, adorować Boga, uczestniczyć w różnych inscenizacjach. I to jest taki drobny procent tego,